Zaczęło się od pomysłu dwóch przedsiębiorczych oławian, którzy wymarzyli sobie przywrócenie tradycji lokalnego browarnictwa w rodzinnym mieście.
To były pruskie koszary, później to były radzieckie koszary, później to się zwolniło, no i przyszły pomysły, przyszły możliwości.
Wiosną 2013 roku rozpoczął się remont dawnej ujeżdżalni, współfinansowany z pieniędzy Unii Europejskiej. Powstało kompletne Centrum Turystyki, Kultury i Rekreacji wraz z browarem.
Nasze serce jest w tym miejscu, tutaj gdzie są te tanki.
Bo lokalne piwo to więcej niż moda, to deklaracja przynależności.
Moim zdaniem w ciągu 6-8 lat możemy podwoić liczbę naszych browarów i właśnie te browary będą powstawać właśnie w małych miastach dla lokalnych społeczności, często też dla gości agroturystycznych. Wspólnoty lokalne będą mogły się identyfikować ze swoim piwem, będą jechać na drugi koniec Polski do swojej rodziny, w plecaku będą mieć piwo i będą pokazać, chwalić się, patrzcie, co w moim browarze zostało uwarzone. Takie browary to też jest świetne miejsce spotkań. I myślę, że to naturalnie wyjdzie, że właśnie w małych miejscowościach będą powstawać małe browary, które sprzedaż będą się skupiać wokół komina.
Byliśmy w różnych browarach, ale Oława słynie z dobrego browaru.
Mamy pełny przekrój klientów, począwszy od stałych klientów, mieszkańców Oławy, którzy są u nas, no niektórzy prawie że codziennie, po klientów z okolicznych miast, nawet z Wrocławia.
Sezon na piwo jest cały czas. Jak patrzę na statystyki sprzedaży, to faktycznie najmniej piwa się sprzedaje w post, chociaż ta zima jest rekordowa, bardzo długi karnawał.
Ja mieszkam obok i często tu przychodzę i na przykład mi te piwo bardzo smakuje, bo jestem takim smakoszem i lubię różne piwa.
Rzemieślnicze piwo nigdy nie jest tanie.
No nie blokuje, bo nie jest się codziennie, nie? Gdyby było codziennie, to blokowałoby, nie?
Mężczyzna zasługuje na dobre piwo.
No tak, jednodziennie.
I na dodatek w pomysłowej oprawie unikatowej etykiety.
Trzeba się wyróżnić na półce. Konsument wciąż kupuje oczami, zwłaszcza płeć piękna, a coraz więcej płci pięknej jest wśród piwoszy, także to jest ukłon w ich stronę, nasze piękne etykiety.
Browar jest na dolnośląskim szlaku piwa i wina.